Witam Was bardzo serdecznie. No, słuchajcie, dzisiaj przyszedł czas, żebyśmy zaczęli piec ciasta. Takim pierwszym ciastem, który ja piekę, jest keks. Bardzo lubię keks, no i oczywiście no, piekę go raczej od święta, bo wbrew pozorom wcale to nie jest tanie ciasto, dlatego że bardzo drogie są bakalie, a tych bakali w tym cieście, w keksie troszeczkę musi być. Ale co nam będzie potrzebne do tego keksu? trzysta gram mąki. Ja Wam oczywiście te wszystkie składniki pod filmem napiszę, ale tak szybciutko teraz. trzysta gram mąki, dwieście gram cukru, dwie łyżki mleka, soda oczyszczona, proszek do pieczenia, dwieście pięćdziesiąt gram masła, pięć jajek, szczypta będzie nam potrzebna soli, no i oczywiście bakalie. Ja mam tutaj już taką mieszankę, troszeczkę wykorzystałam gotową mieszankę do keksów, plus dodałam jeszcze skórkę pomarańczową, dodałam trochę jeszcze tych owoców kandyzowanych i jeszcze dokroję figę, daktyle i suszone morele i jeszcze troszeczkę dokroję. Tych bakali powinno być dosyć dużo i tak myślę czterysta, no jak, no te czterysta to jest minimum. Ja troszeczkę więcej będę miała, bo tu już mam e, koło trzystu pięćdziesięciu, a chcę jeszcze troszeczkę, może nie wszystko, ale jednak dokroję. E, oczywiście, słuchajcie, można dodawać do tego też do keksu migdały, można dodawać orzechy. Ja akurat nie bardzo lubię, więc wolę, wolę te miękkie, że tak powiem, bakalie i dlatego akurat tak używam. Ale jeżeli lubicie na przykład migdały, no to jak najbardziej, ale migdały trzeba sparzyć, trzeba zdjąć skórkę i wtedy je pokroić, yy, i dodać do keksu. No, słuchajcie, zaczynamy robić. Jeżeli chcecie zobaczyć, jak robimy keks, zapraszam na film. Przygotowanie naszego keksu zaczniemy od przygotowania bakalii. Ja te większe kawałki, jak figa czy, czy daktyle, ja to wszystko pokroję na trochę mniejsze kawałki. O, żeby nam to wszystko fajnie w tym cieście wyglądało. Więc kroimy teraz na takie małe kawałki. Do tej mieszanki dodamy dwie łyżki mąki i dobrze wymieszamy.
Jeżeli chodzi o keks, to niektórzy polewają już upieczony keks, upieczony keks lukrem, ale ja zanim go udekoruję lukrem i posypię skórką, to jeszcze przez kilka dni lubię nasączyć go brandy. Dlatego tutaj stoi, słuchajcie, też butelka brandy, dlatego że no, ja będę sobie nakłuwać to ciasto i tak przez kilka dni będziemy tak łyżeczkę brandy, to już zależy jak kto lubi, to sobie będę nasączała to ciasto, bardzo lubię. No i tu jeszcze weźmy, pokrojmy. Bakalie, jak widzicie, ja już pokroiłam. I słuchajcie, ja y, oczywiście wy tak nie musicie <laughs> robić, ja sobie daję do dużej miski, ponieważ będę musiała te bakalie, a chciałam tu przedtem, żebyście dobrze widzieli, szklaną miskę dać. Y, natomiast y, ja wolę zawsze w większej misce, dlatego że mam większą swobodę mieszania. A teraz do tych bakali dodaję dwie łyżki mąki i będziemy mieszać te bakalie. I mąka pozwoli nam na to. I widzicie, w takiej dużej misce to ja mam swobodę mieszania, dlatego nie lubię tych małych miseczek. No ale operator, słuchajcie, chciał, żeby było medialnie i tak ładnie, żebyście wy to widzieli. Dobrze, mamy, jak widzicie, pięknie obtoczone e, nasze bakalie i na razie to odstawiamy. Odstawiamy. Słuchajcie, do mąki dodamy w tej chwili, do mąki dodamy łyżeczkę, łyżeczkę proszku do pieczenia, łyżeczkę proszku do pieczenia i będziemy przesiewać. Łyżeczka proszku i będziemy przesiewać do naszej pięknej miski. Chciałam przesiać to, słuchajcie, poza kadrem, ale mój operator mówi nie, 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 bo on bardzo lubi ten moment, kiedy, kiedy przesiewamy. Tak, żeby mi się tutaj wsypała ta mąka i zaczynamy przesiewać mąkę.
To rzeczywiście jest taki fajny efekt. Ja też sama lubię patrzeć, jak to wygląda fajnie. O, mąkę mamy przesianą. Mąkę mamy przesianą i mamy tutaj dodaną sodę. Teraz to oczywiście będzie czekać znowu i do tego dodajemy, dodajemy łyżeczkę do mleka, dodajemy łyżeczkę sody oczyszczonej i to sobie również łyżeczka sody oczyszczonej do mleka dodajemy, mieszamy i to będzie czekało również. To tak, i to już mamy przygotowane produkty. I teraz weźmiemy również miseczkę, w której będziemy, do której będziemy dodawali żółtka i białka. Muszę też znaleźć miskę, w której będziemy ubijali żółtka. Widzicie, znowu się nie zorganizowałam. Cóż ja Wam powiem, no. Ale to jest takie vlogmasowe, także musicie mi wybaczyć. Odłożę tu deskę i teraz przede wszystkim oddzielę żółtka. Tą mąkę już mogę sobie odstawić, bo ona mi już nie będzie potrzebna. Także mąkę odstawiamy. A teraz będziemy oddzielać żółtko od białek. Zaczynamy ucierać teraz masło. Będziemy dodawali w trakcie ucierania do masła cukier, żeby się ładna, pulchna masa zrobiła. Tak długo będziemy ucierać. Dobra, dodajemy jeszcze cukier ostatni i ucieramy cukier z masłem. Jak już mamy utarty, jak już mamy utarte masło z cukrem, to będziemy dodawali pojedynczo żółtka i żółtka miksujemy. Mi się jedno tutaj żółtko akurat rozleciało, ale to nie szkodzi, ja sobie będę łyżką podawała. Na jedno żółtko mniej więcej miksujemy około minuty, także to trzeba dobrze dać czas jak gdyby, żeby jednak powolutku te żółtka wprowadzić w tą masę z masłem.
I tak powolutku, na najniższych obrotach. Ja już daję ostatnie żółtko i kolejną minutę, żeby się dobrze jajko połączyło, żółtko, żeby dobrze się z masłem połączyło. I za chwilę będziemy dodawali mąkę. Zaczynamy ubijać białko, do, żeby białko się lepiej ubiło. Dajemy oczywiście szczyptę soli. No i zaczynamy pracować. No, białka mamy ubite i teraz będziemy dodawali, słuchajcie, białka do tej masy, ale zanim to musimy dodać jeszcze, słuchajcie, ja już tutaj zaczęłam ubijać jajka, białka, <laughs> Jezu, wszystko mi się myli, ale tutaj jeszcze musimy, jeszcze musimy dodać do tej masy, musimy dodać naszą sodę z mlekiem. Tutaj są dwie łyżeczki mleka z łyżeczką sody i jeszcze to na, na, musimy połączyć. O, i teraz, i teraz dodajemy, dodajemy do naszej masy białka. Sprawdzamy, czy dobrze ubite. Nic nie leci. Sprawdzamy, jest ok. Dobra. I teraz dodajemy białka i będziemy mieszać. I sobie będziemy powolutku łączyć teraz naszą masę z białkiem. I za chwilę, jak wymieszamy, dodamy rodzynki, nie rodzynki, a całe wszystkie bakalie. Oczywiście ja, jak zaczynam pracę nad ciastem, to ja już włączyłam sobie piekarnik. Piekarnik jest nastawiony na sto osiemdziesiąt stopni. No i taką, taki keks będziemy piekli gdzieś około godziny. Po pół godzinie należy taki keks przekroić na pół, żeby jak on nam będzie rósł, żeby tak równo, ładnie pękł, to musimy ostrym nożem wzdłuż ciasta po prostu przekroić. No a teraz łączymy nasze białka z masłem, z cukrem, z mąką i wszystkimi dodatkami. I łączymy, aż będzie piękna, jednolita masa.
No, ja jak widzicie już sobie tu w międzyczasie i wymieszałam i ogarnęłam, ale ciasto mamy wymieszane i teraz do tego zaczniemy dodawać nasze bakalie i też będziemy je mieszać i łączyć. O, damy sobie tu wszystkie. Będziemy teraz mieszać nasze bakalie z ciastem. O, ale wyobrażacie sobie już, jakie to będzie pyszne, a jeszcze jak będzie nasączone takim brandy. No po prostu. Tak jak wspominałam, keks wcale nie jest tanim ciastem, jak chcecie zrobić em, samemu takie ciasto. Ale myślę, że tutaj nie chodzi o to, że my robimy, żeby było tanio. No ale przede wszystkim to jest takie ciasto, które przynajmniej ja w domu piekę od święta. I zobacz, jakbyś pokazał jeszcze, jak to ciasto jest napakowane tymi bakaliami. No musicie przyznać, że to będzie po prostu pyszne. Po prostu pyszne. Dobrze wymieszamy. Ta mąka, którą obsypywałam bakalie, to ona właśnie pozwoli na to, że te bakalie utrzymają się w cieście i nie będą opadały na dno ciasta. Tylko trzeba jest dobrze wymieszać i będziemy dawali już do blachy. Ja mam tutaj taką bla-, blaszkę, to jest typowa keksówka, zresztą czerwona, czerwona, świąteczna. I ona ma długość mniej więcej trzydzieści pięć centymetrów. Oczywiście masłem jest wysmarowana masłem i ja wysypałam akurat mąką. O! I oczywiście zaraz będziemy wyrównywać to ciasto, żeby nam... To ja sobie tak muszę widzieć dobrze. O! I ciasto wyrównujemy teraz, żeby tu było ładnie równo wszędzie. No tak musimy je, że tak powiem, żeby tu nie było żadnego takiego powietrza między ciastem. O, i to sobie ładnie wyrównamy. Ciasto nam oczywiście będzie rosło.
Ale będzie pysznie. Tu muszę jeszcze troszeczkę w tą stronę dać. O. Mm. Jezu, ja uwielbiam surowe ciasta. Ja wiem, że to nie powinno się i w ogóle, i w ogóle. Wszystko to wiem. Wszystko to wiem. Ale nie odmówię sobie tej przyjemności. Mm. Jeny, jakie dobre to ciasto. Mm. Pycha. Słuchajcie, ciasto idzie do piekarnika, sto osiemdziesiąt stopni. Góra, dół. Góra, dół. Nastawiam. Góra, dół. sto osiemdziesiąt stopni na godzinę. Po godzinie zamykamy. Po pół godzinie, tak jak wspominałam, ostrym nożem nacinamy wzdłuż, żeby ro-, równo rosło. Do zobaczenia za pół godziny. Minęła godzina, zaglądamy i zobaczymy metodą patyczka, czy ciasto jest dobre. No i ciasto jest dobre. Możemy wyłączyć i ja już za chwilę będę wyjmować ciasto. Wyjmiemy, żeby nam przeschło. Och, żeby przeschło, żeby wystygło. Żeby wystygło. Ciasto dopiero jak lekko przestygnie, będziemy wyjmowali z keksówki, z blachy. Wyjmiemy. I tak jak mówiłam, ja będę nakuwała patyczkiem, tylko w tej chwili już tak nie chcę robić, ale będę nakuwała i tak jedną, dwoma łyżeczkami brandy będę nasączała to ciasto. Będzie wyśmienite. Zaraz jak lekko przestygnie, będziemy wyjmować. Ciasto mamy upieczone, wyjęte z blachy, wygląda przepięknie i tak jak Wam wspominałam, ja będę poprzez, jak dobrze wystygnie, już dzisiaj wieczorem będę nakuwała sobie o tak, <laughs> fajnie została, będę nakuwała to ciasto i będę łyżeczka, dwie brandy nasączała to ciasto, polewała tą łyże-, tym brandy, to ciasto, po, po, pogubiłam się. I dopiero po kilku dniach, wtedy kiedy już przestanę nasączać, to dam sobie lukier albo zobaczę, może tylko cukrem pudrem obsypię. To już nie ma znaczenia, jak, jak będzie wykończone. W każdym razie najpiękniej wygląda lukrem i posypany jeszcze skórką kandyzowaną, pomarańczową na przykład, i wtedy wygląda rzeczywiście pięknie. No, szkoda, że Wam nie mogę przekazać zapachu, jak pięknie, pięknie, mm, pięknie pachnie ten, ten keks. Mam nadzieję, że dobrze się bawiliście, że również będziecie w święta, na święta piekli keks. Polecam ten przepis. Do zobaczenia. Trzymajcie się ciepło. Cześć!